Piotr Mróz powiedział,
Są obrzędy na cześć tego złego, czyli szatana. Nie, nie, nie. Ja w październiku i przez cały rok chwytam to.
to mu potem śmiercią grozili.
I że po prostu ktoś mnie Ktoś mnie.
Powiedział, że księdza po kolędzie przyjmuje i zażartował, że dał mu 100 tysięcy złotych w kopercie.
Ja dałem 100 tysięcy złotych.
To go zwyzywali. Ty pusty dzbanie, czemu nie dałeś tego na onkologię, tylko na tych księży pasi brzuchu, bo wiadomo, że księża to nic dla nikogo nie robią, to wszystko tylko kasę dla siebie, dla siebie, dla siebie biorą. Cokolwiek pozytywnego na księży, na kościół nie powie, zaraz po prostu jadą po nim jak po jakiejś, no, tkaninie. Moja znajoma raz w obronie księży kościoła stanęła, to cały oddział ma teraz z niej polewkę i mówi, o, to ta kościółkowa. I co są tylko jakieś tematy związane z wiarą, to zawsze w jej kierunku coś tam gadają. Jedna matka z całej klasy nie wypisała swego dziecka z lekcji religii, bo syn sam nie chciał, to wszyscy dookoła zaczęli jej gadać, czemu pani jest taka głupia, czemu pani tak dziecko krzywdzi. Takich przypadków jest bardzo wiele i to nie jest dla nikogo miłe. Do tego stopnia, że ktoś tam inny mnie wprost zapytał, księże, dlaczego ja jestem wierzący? Dlaczego Bóg mnie nawrócił? Przecież odkąd ja o nim mówię, non-stop jakieś żarciki, non-stop jakieś podteksty, non-stop jakieś wyszydzenia. Przecież gdybym nie wierzył, tyle rzeczy byłoby prostsze. Ludzie by mnie bardziej szanowali, mnie by ze mnie żartowali, może nawet więcej miejsc by mnie zapraszali. Księże, po co to wszystko? Odpowiedziałem, mówiąc to, co teraz chcę powiedzieć, że siostra zakonna raz sobie szła w habicie i podszedł do niej taki chłopak i mówi: siostro, chcę ci po prostu powiedzieć, że zawsze jak ciebie widzę, twój habit, to myślę o Panu Bogu i po prostu dzięki za to. Misiek Koterski w jednym z wywiadów
Nie ukrywam, że przed każdym ważnym spotkaniem modlę się.
powiedział, jak na stacji benzynowej podszedł do niego sportowo wyglądający chłopak i powiedział: Panie Michale, dziękuję panu, że ty tak otwarcie o Panu Bogu mówisz. Wracając do pytania, po co przyznawać się do wiary? Po co mówić o tym innym? Po co nie wypisywać się z religii?
Żeby być takim małym światełkiem, świeczuszką, takim znakiem, który innym o Panu Bogu przypomni wtedy, kiedy najbardziej tego będą potrzebowali. Mi kiedyś w wierze bardzo pomogły siostry klauzurowe, bo to naprawdę cały czas są takie zakony, gdzie żyją siostry w totalnym odcięciu od świata. One jak wstąpią, na przykład klaryskie takie są, nagrywałem z nim kiedyś odcinek. One jak pójdą do zakonu, to totalnie odcinają się od świata. Nie mają pieniędzy, nie mają telefonu, nie mają chłopaków, nie mają nic. Zamykają się dobrowolnie na przestrzeni kilkunastu metrów kwadratowych i one wiedzą, że jak tutaj wejdą, to tutaj umrą i że ich życie to głównie będzie modlitwa, praca, skupienie. I dla mnie takie odkrycie, że są takie kobiety, które zostawiają totalnie wszystko tylko po to, żeby się modlić za ciebie, za mnie, za wszystkich. Bo takim znakiem, no nie, no, to w tym musi coś być. W tym musi być Bóg. Ja nie wierzę, że ktoś sam sobie mógł sobie tak wymyślić. Zamykamy się, izolujemy się, po prostu oddajemy wszystko Bogu, jeżeli wewnętrznie czegoś wielkiego by nie poczuł. I właśnie w tym odcinku, o którym wspominałem, co pytałem siostrę, siostro, dlaczego? Dlaczego zostawiłaś to wszystko? Dlaczego ty tak żyjesz? Dlaczego ty nie masz nic? I ona powiedziała, z miłości do Jezusa. To jest coś, co mi pomogło w wierze, kiedy tego potrzebowałem. Jestem przekonany, że każdy, kto wierzy, będzie dla innych takim światełkiem, które jak gdzieś w czyimś życiu będzie ciemno, będzie wskazywało odpowiednią drogę, pokazywało, że można inaczej. Wielkie dzięki dla pana Piotra Mroza i w ogóle wszystkich, którzy przyznają się do Jezusa, bo to naprawdę zupełnie inaczej, jeżeli coś mówi ksiądz, a zupełnie inaczej, jeżeli o wierze mówi ktoś, kto księdzem nie jest. Także w imieniu wszystkich księży, katechetów, którzy próbują młodym przekazać wiarę, bardzo dziękuję wszystkim, którzy nie wstydzą mówić się o Bogu, o tym, jak wiele Jezus, modlitwa daje im w życiu, bo to naprawdę ma niesamowitą moc i naprawdę jest piękne i Boże. Bo są ludzie, którzy z zasady z księdzem nie pogadają, dla których cokolwiek powie ksiądz, to jest bez sensu, co powie siostra, to nie ma znaczenia. A jeżeli mówi to ktoś, kto jest świecki, to zupełnie inaczej do ich serca trafia. Także słuchajcie, dzięki za to, co robicie, bo jesteście niesamowitymi narzędziami w rękach Boga. Wczoraj był 2 lutego, to jest też dzień, Światowy Dzień Życia Konsekrowanego. Jak spotkacie jakąś siostrę zakonną albo zakonnika, To powiedzcie im coś dobrego z okazji Dnia Życia Konsekrowanego. No i tak przy okazji też chcę zdradzić, że ja też jestem zakonnikiem, także gdyby ktoś widział mnie albo jakiegoś innego zakonnika ze Zgromadzenia Księży Salwatorianów, to też można im coś miłego powiedzieć. Wszystkiego dobrego, do zobaczonka wkrótce. Następny odcinek już niebawem na temat kolędy. Póki co dzięki wielkie wszystkim omadlającym i wspierającym na rozmaite sposoby, bo to dzięki Wam udają się te wszystkie rzeczy. Między innymi działam i rozwija się knajpa w Piastowie.
Wesele bez cennika jest możliwe, pod warunkiem, że jest też bez alkoholu i bez telefonów. To nowy pomysł, z którym do narzeczonych, którzy chcieliby powiedzieć sobie sakramentalne tak, wychodzi ksiądz Rafał Główczyński, znany w social mediach jako ksiądz z Osiedla.
Cudownych rodziców mam, ale z takim duchownym to i ruda tańczyłaby jak szalona.
Tutaj tak sobie wyobrażałem, że będzie miejsce dla DJ-a bądź dla zespołu.
Narzeczeni może chcieliby bawić się na całego, ale co z tego, gdy w portfelu hula wiatr. Pomocną dłoń do par wyciąga ksiądz z osiedla, który ewidentnie czuje weselny klimat.
Wesela bez cennika, czyli płacisz ile możesz, nawet uśmiech wystarczy. Właśnie z myślą o tych, którzy gdzieś tam no, z różnych powodów chcieliby to wesele mieć, ale z powodów materialnych nie byliby sobie w stanie na nie pozwolić.
Na potencjalnych nowożeńców czeka kawiarnia Cyrk Motyli w podwarszawskim Piastowie.
Do zobaczenia z Bogiem.